Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o narzędziach marki Dedra, elektronarzędziach sas plus all marki Dedra. Od jakiegoś czasu mam te narzędzia u siebie, testuję sobie to, sprawdzam i na budowie, i w warsztacie. Troszkę się z tym pobawiłem już i możemy sobie dzisiaj poopowiadać o tych narzędziach na spokojnie. To jest pierwsza kwestia. Zestaw, który w ogóle Dedra podsyła do prezentacji, do testów, do reklamy, jakby nie było, to jest ładowarka. Ładowarka, moi drodzy, o symbolu DED 7080, 7038, 60W, 2,3 ampera, 20V ładowarka. Bateria 18V, tam pisze 20 V, nie wiem czemu. No, 20 V. Taka ładowarka, moi drodzy. Dwie baterie, 4 i 2 amperogodzina, to sobie podczas filmu tam jeszcze na to zerkniecie. Bardzo fajne baterie, pogumowane, sympatycznie to wszystko tutaj się sprawdza. Działają bardzo fajnie, trzymają dobrze, nie mam jakichś tam zastrzeżeń. Bardzo ładnie wykonane zresztą. Nie wiem, jak te naklejki tutaj po bokach. Na bateryjkach mamy tester pojemności akurat, czy naładowania baterii. Dobra, zaczniemy sobie omawianie od skrzynki. Skrzynka, którą wszyscy znamy i lubimy i cenimy. Seria półprofesjonalna, bez uszczelki skrzynki. Dedra podsyła taką skrzynkę na te narzędzia, żeby sobie to jakoś transportować i przechowywać, plus taki mały organizer. Takich organizerów, gdybyście chcieli, to w tej skrzynce zmieścicie 4, 2 i 2 po obydwu stronach przeźroczem na zewnątrz, raz, dwa, raz, dwa. Na środku jest miejsce na rączkę, więc tutaj organizer nie wchodzi. Skrzynka posiada również <clears throat> przegrody wewnątrz, nie? Żeby sobie tam oddzielić coś. No i te skrzynki, jak wiemy wszyscy, występują pod różnymi markami, pod różnymi kolorami. Jest to system popularny, system, z którego możemy korzystać przy tych tematach, ja bym powiedział, no amatorsko, półprofesjonalnie, DIY i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dedra się też pozycjonuje w takim sektorze dla amatorów, w sektorze majsterkowania, w sektorze DIY, zrób se sam. To, co tam akurat masz w głowie. Zrób se sam remont, konstrukcję, altanę, co tam potrzebujesz, nie? Muszę też powiedzieć, bo się uduszę, że Dedra ma strasznie dużo tych narzędzi. Nawet tego nie policzyłem, ile tego tam jest. Niesamowita ilość różnego rodzaju przedziwnych czasami narzędzi akumulatorowych, ale też sieciowych mają sporo, nie? To trzeba powiedzieć, że oferta marki jest bardzo szeroka. Nie wspomnę o akcesoriach, narzędziach ręcznych i innych tam głupotach.
które mają w ofercie. Dobrze, zaczniemy sobie omawianie od pilarki. Chociaż bardzo mi się podobają wkrętarki, to pilarka też jest wyjątkowo ciekawa. I muszę powiedzieć i pochwalić Dedrę tutaj za to, że niesamowicie fajne te prospekty mają. Ja sobie to wydrukowałem, oczywiście ja mam tylko <laughs> czarno-białą drukarkę, w kolorze to wygląda dużo lepiej. Natomiast wszystko jest tutaj bardzo ładnie narysowane, opisane. Tutaj trzeba ich po prostu pochwalić, jest to przygotowane rewelacyjnie, zachęcająco do tego, żeby się zapoznać z tym, powiedzmy, prospektem, z tą broszurą. No to jest na stronie internetowej oczywiście, no nie? No ale wygląda to rewelacyjnie, rewelacyjnie, bardzo ładnie przygotowane. Muszę powiedzieć, że nigdy tak ładnie nie widziałem zaprezentowanego narzędzia z pełnym jego opisem. No nawet, wiecie, w czarno-białym to się prezentuje rewelacyjnie. Najważniejsze informacje na temat pilarki. DED 7164, no, z tego przeczytamy, bo to jest po prostu petarda. 4000 obrotów na minutę, 18 V, 165 tarcza, w środku otwór 20 mm i też tutaj to jest napisane. Do tego mamy ogranicznik i klucz imbusowy, co też jest zawarte na tym prospekcie. Opakowanie kartonowe, pudełeczko, opisana jest masa jego, ilość w jakimś tam pewnie zbiorczym opakowaniu, ale również i wymiary są opisane, co jest naprawdę fajne. Co jest naprawdę fajne. Czy jest tutaj coś jeszcze ważnego? Dostępne w sprzedaży są również tarcze i o symbolach. Wszystko tutaj jest opisane. 90 stopni, głębokość cięcia 55, 45 stopni, głębokość cięcia 40 mm. Ale wszystkich informacji, chociaż już chyba wszystkie, nie trzeba czytać, ponieważ jest to dostępne na stronie Dedry i pod linkami w opisie będziecie to mieć. Możecie sobie tam przejść, pogrzebać, pogmerać, zobaczyć, co tam na tej stronie jest. Wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. O pilarce możemy powiedzieć kilka rzeczy. Silnik bezszczotkowy. Pierwsza kwestia. Bardzo ładnie się to prezentuje z fajnym, dużym akumulatorkiem, tak bym powiedział. I z takim bym chciał pracować pilarką, bo pilareczka, wiecie, to jest urządzenie troszeczkę już wymagające. Ono se tam coś przetnie na takim 2 amperogodzinnym, ale na czwóreczce to sobie już popracuję troszkę dłużej. Bezpieczny przełącznik, znaczy wyłącznik, nie? Musimy odblokować i uruchomić. Mamy miękki start, mamy hamulec elektroniczny, mamy wszystkie najważniejsze rzeczy, funkcje, które są potrzebne w pilarkach. Obudowa tutaj z jakiegoś odlewu, chyba to jest aluminiowy. No i mamy tutaj na sprężynie taką osłonę jeszcze z tworzywa. To takie podstawy podstaw, nie? Natomiast to, co jest tutaj bardzo istotne w tym urządzeniu, powiedziałbym, i to, co jest charakterystyczne dla tego urządzenia i w ogóle niesamowite i dziwne, to jest to, że ono ma tarczę po lewej stronie. No bo normalna pilarka ma tarczę z tej strony, czyli wszystkie, które ja do dziś, powiedzmy, dokąd miałem, przed Dedrą jakby, nie? Używałem, to wszystkie miały tarczę po stronie prawej, no a Dedra ma po lewej. I jak się całe życie pracuje pilarkami, które mają tarczę po tej stronie, to potem dziwnie jest złapać pilarkę, która ma po drugiej stronie tarczę, ale jeżeli to będzie wasza pierwsza pilarka, to możecie tutaj odczuć spore plusy na tym. Przede wszystkim, jak tniemy sobie prawą rączką, tyle że tniemy wtedy już po lewej stronie, a nie po prawej, tak jak do tej pory ciąłem, ponieważ ta większa część stopy, ta podstawa, na której stabilnie będzie sobie prowadzone narzędzie, będzie po stronie materiału, który pozostanie, nie? Chyba że odcinamy bardzo mało z tej strony, to tutaj możemy mieć to delikatnie chybotliwe, może być takie wrażenie, no nie, ale wtedy można użyć również szyny prowadzącej jakiejś uniwersalnej na przykład. Ja mam tam akurat, którą testowałem z Wolfcrafta i ona również pasuje doskonale do tej pilarki, mimo tego, że ta jest odwrotna, no nie, pasuje do takich i do takich pilarek, jak najbardziej. Dobra, pracujemy sobie prawą ręką i widzę wszystko, co się dzieje podczas cięcia. To jest bardzo wygodne. Natomiast zazwyczaj no, pracowałem, nawet jeżeli prawą czy lewą ręką, to miałem to z tej strony, nie? No dobra, o tyle, o ile lewą się pracuje, to mamy tą samą pozycję, no ale zazwyczaj chcielibyśmy pracować prawą ręką pilarką, przynajmniej ja mam takie podejście i wtedy ta praca jest taka troszeczkę, może nie do końca, że niepewna, inna, no nie? Musimy się wychylić, jeżeli chcemy zobaczyć. Najczęściej patrzyłem w ten sposób z góry, gdzieś tam na linię cięcia, czy to wszystko się zgadza. Dobra, mniej więcej takie właściwości, jeżeli chodzi o samą pracę. Pochylenie możemy, jakby no dwa stopnie pochylenia tutaj mamy. One są limitowane tym, że pierwszy stopień pochylimy sobie do 45, jest blokada, ale potem jeżeli podniesiemy śrubę do góry, to możemy przejechać dalej do 55 stopni, nie? To jest w sumie spoko. Normalnie pracujemy na tych 45, trzeba poluzować śrubę. No nie, ale jeżeli potrzebujemy, to również i do 55 pochylimy w jakichś trudnych, dziwnych przypadkach, jeżeli trzeba by było aż tak pochylić. W zestawie nie ma worka, nie ma adaptera do odkurzacza, nic z tych rzeczy, jest jedna tarcza, klucz imbusowy i ten ogranicznik. Jeżeli potrzebujecie pracować z odpylaniem, a tak bym polecał, mimo wszystko, no to trzeba dopasować sobie jakiś adapter albo rurę z odkurzacza. I tyle, moi drodzy. Posłuchajmy jeszcze, jak to pracuje, bo potem na przebitkach nie do końca będziemy słyszeć, chociaż nie wiem, może wrzucę z dźwiękiem, zobaczymy.
Całkiem fajny hamulec, taki sprawny. Nie powiedziałem, że tu jest jeszcze ta rączka z przodu, nie? Taka dodatkowa rękojeść. No, przy takim niewielkim narzędziu myślę, że można w większości prac pracować jedną ręką, no ale jak najbardziej można również i dwoma rękami. Tarcza, moi drodzy, 24 zęby. No i tyle. Prosty temat. Dobra. Pracę nakręcimy za chwilkę na drugim warsztacie, bo nie mam ujęć z tych prac, które wykonywałem do tej pory, niestety. Wkrętarki, ale najpierw sobie zaczniemy od zakrętarki czy wkrętarki udarowej, można tak powiedzieć też. Również bardzo ciekawy ten prospekt jest do tego narzędzia. To jest trochę, ja wiem, może troszkę bardziej taki prosty poprzez to, że nie ma tamtych dodatkowych akcesoriów na tym, ale również bardzo fajnie opisane. Wszystkie te najważniejsze parametry. 200 Nm, oczywiście 1/4 bity, 18 V, prawo, lewo obroty, 2300 obrotów na minutę, oświetlenie LED, co nie? 3400 uderzeń na minutę, jeżeli bylibyśmy tym zainteresowani. Jakiś tam, no dobra, moment obrotowy, inne rzeczy. To sobie doczytacie, jak Was coś szczególnie interesuje. Z mojej strony silnik bezszczotkowy, obroty prawo-lewo, które działają tutaj bardzo poprawnie, nie mam zastrzeżeń. Jakość tej Dedry jest, powiem Wam, całkiem, całkiem na wysokim poziomie, mimo tego, że to jest sektor taki, powiedziałbym, półprofesjonalny, chociaż niektórzy mówią, co to znaczy półprofesjonalny. No to znaczy, że możesz sobie to wziąć do roboty na 2 dni, ale jak tym będziesz haratał w robocie po 8-10 godzin, to będziesz odczuwał, że te narzędzia się zużywają szybciej niż takie, które kosztują 5 razy tyle, powiedzmy, nie? I to jest całkowicie normalne. Bardzo przystępne cenowo narzędzia do majsterkowania, używania przy domu i tak dalej, do sporadycznych prac zawodowych, ja bym powiedział. Tak z mojego punktu widzenia, to co ja zaobserwowałem. Nie ma... A wskoczył skubany. Dobra, czyli nie muszę zwalniać zamka. Wystarczy go mocno, mocno wbić. Być może ta końcówka, którą sprawdzałem przedtem, aha, no bo to jest właśnie taki pewien opór. Dobra, ale jest ok, fajnie. Nie trzeba zwalniać zamka, żeby założyć osprzęt, no nie? Trzeba go tylko wcisnąć. Tego nie wyczaiłem tego wcześniej. Dobra. W zestawie, moi drodzy, wieszaczek. Wieszaczek się sprawdza doskonale do odwieszania tego narzędzia na kieszeni, do odwieszania tego narzędzia czasami na jakiejś nawet skrzynce. Jeżeli mamy jakieś fajne miejsce na skrzyni, to również na zestawie skrzynek to odwiesimy po prostu, nie? Bo ten wieszak tak troszeczkę odstaje, pozwala na takie dziwne odwieszenie, jeżeli byłaby taka potrzeba. Również na kieszeni monterskiej Jakiś czy na miejscu dedykowanym, czy na uchwycie na młotek odwiesimy sobie to narzędzie. Bardzo fajnie manualnie to narzędzie się zachowuje z akumulatorem 2 amperogodziny, pewnie 2,5 będzie podobnie, bo to po prostu chwytamy za akumulator i przerzucamy se to, no nie? To jest taki mój sposób, ja odwieszam normalnie, ale nigdy nie chwytam za narzędzie już tam nisko za rękojeść, tylko za akumulator i se to przerzucam do ręki, nie? Żeby pracować. Jedna ważna rzecz i to w obydwu wkrętarkach występuje, czyli takie coś. Nie wiem, czy to zauważyliście, na pewno sprawne oko widza ekstremowego. Tak ona rusza z takim szybszym jakby impetem i od razu na wolniejsze obroty. Ten typ elektroniki, urządzenia, silnika, nie wiem czego, co oni tam zrobili w tym. Działa to dokładnie w ten sposób, jak żeście zobaczyli, aczkolwiek nie przeszkadza to w żaden sposób podczas pracy. Nie zauważyłem, żeby mnie to drażniło, denerwowało. Najwięcej kręciłem tą wkrętarą, nie? Ona dokładnie w ten sam sposób pracuje. I otwornice, i jakieś wiercenie, i jakieś bity, kręcenie tam różnych rzeczy, wkrętów do gips kartonu na przykład również. Sporo tym wkręciłem sobie przy testach moich, no ale nie mam filmów z tych moich prac wkrętarkami i tym pracuję już no dość sporo, dość długo mam te wkrętarki. Na jednej robocie tam się bawiłem tym. Dobra, moi drodzy, przejdziemy sobie do informacji jeszcze, jak to wygląda z dużą bateryjką 4 amperogodzinną i będziemy przechodzić do następnego narzędzia. Odczuwalnie cięższe, odczuwalnie no niższy komfort przez tą wagę, nie? I odczuwalnie większa bateria, która już nie jest taka wygodna. Do wkrętarek chyba 2-2,5 amperogodziny bym polecił. Do pilareczki czwóreczka jak najbardziej. Bardzo fajny, rewelacyjny, rewelacyjny temat. Moi drodzy, urządzenie o symbolu DED 7142. Nie wiem, czy tam tego przeczytałem. 7145, co nie? Pilarka też nie pamiętam, czy powiedziałem. 7164 pilarka. Jakbyście byli zainteresowani, które modele akurat sobie sprawdzałem i testowałem. A tutaj mamy DED 7142, 50 Nm, dwa biegi, bardzo fajny temat, silnik bezszczotkowy, jakieś osiągi może, bo to jeszcze opowiem. 13 w metalu milimetrów, 32 mm w drewnie, otwornice oczywiście większe, mówimy o wierceniu, pełnym wierceniu, nie? Pełnej średnicy, 32 mm w drewnie. No i co? I zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy wkrętarkę w takich dość sporych rozmiarach, bym powiedział, 50 Nm, jakby nie było. 19-stopniowa regulacja.
Sprzęgła, futerko metalowe, działające poprawnie, jak w większości urządzeń na rynku. Mamy tryb wiercenia oraz wiercenia z udarem. Nie? No i fajnie. Z udarem nie wierciłem. Cegły, pustaki różnego rodzaju i fest biedny beton. Wylewki, no to pójdzie. Natomiast jeżeli mamy betonek, żelbeton zbrojony i tak dalej, chyba raczej zdecydowałbym się na narzędzie typu SDS, nawet jeżeli akumulatorowy, no i porządne wiertło, jeżeli się tam trafi na zbrojenie. Dobra, dwa biegi. Zobaczmy, czy tutaj mamy informację, jakie są obroty na pierwszym biegu. No mamy informację. Ło ludzie, ile tu mamy informacji? Do 500 na pierwszym biegu, do 1800 na drugim biegu. A z kolei udarów do 9000 na pierwszym biegu i do 32 400 na drugim biegu. Takie rzeczy podają. Wszystko w zasadzie na temat tego urządzenia. I w zasadzie ta mniejsza ilość udarów też może być przydatna, no nie? Szczególnie jeżeli wiercimy w twardym jakimś materiale, no on potrzebuje raczej tych uderzeń, a nie szybkich obrotów. Taka prawda, taka historia. Dobra, obydwa te narzędzia z tyłu miały taką pętlę jeszcze, która została odcięta przeze mnie nożykiem jak najszybciej, ponieważ ja osobiście nie lubię tych pętelek tutaj mi się majtających i tak samo w miarach zwijanych ucinam od razu, wywalam, używam bez tych dodatkowych sznureczków, gadżetów. Znowu oświetlenie LED, no i fajna konstrukcja, no nie, która też ma odbojniki tutaj, dużo tych elementów gumowanych. No sympatycznie jest wieszak, oczywiście możliwość zawieszenia po prawej, po lewej stronie tego wieszaka. Tutaj ten otwór można by było próbować użyć nawet pod uchwyt nabity, jakiegoś bitmaga czy coś innego sobie tutaj zamocować i przykręcić. Dobra, moi drodzy, idę se powiercić coś, coś sobie powkręcam, coś sobie poprzecinam i będę czytał potem <laughs> już po publikacji komentarze od Was. Czy macie Dedrę, czy używacie, czy zawodowo, czy amatorsko, do jakich prac, być może przy domu macie warsztacik przydomowy i pełno narzędzi również do jakiegoś tam ogarniania ogrodu, odśnieżania i tak dalej, bo i takie narzędzia Dedra ma w swojej ofercie. Dajcie znać pod filmem, jak tam u Was dane modele, który polecicie, a którego jednak nie, bo to jest bardzo ważna informacja, taki fajny odzew dla widzów, którzy szukają różnych innych narzędzi. Ja mam nadzieję, że jeszcze kiedyś uda mi się coś ciekawego od Dedry przetestować. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy, trzymajcie się, hej!